Cześć, witajcie na kanale Stamper Channel. W kolejnym odcinku kolejny gość, a dzisiaj tak naprawdę mnogość gości, czyli dwie osoby. Jest ze mną Ania Rząca i Paulina Maslich.
Cześć, dzień dobry.
Cześć. Firma DOTWAY.
Zgadza się.
Czym się zajmujecie? Popatrzyły na siebie, było przed odcinkiem, czy będę pokazywał kto. Okej, w takim razie Aniu, czym zajmujecie się jako DOTWAY?
Jesteśmy firmą szkoleniowo-konsultingową. Prowadzimy, tworzymy, prowadzimy, wdrażamy programy rozwojowe w firmach. Głównie jest to B2B.
Mhm.
Jeżeli chodzi o naszą specjalizację, są to programy rozwojowe związane z rozwojem kadry menedżerskiej.
Okej, dobra. To takie pytanie jeszcze posiłkowe do Pauliny właśnie, jeśli chodzi rozwojowe dla kadry menedżerskiej, ale to jest kadra menedżerska tutaj z regionu Małopolski, czy jakby zakres działania jest szerszy?
Globalny bym powiedziała.
Mhm.
Myślę z perspektywy, jak gdyby my jesteśmy firmą krakowską, natomiast działamy na terenie Polski, jak najbardziej jesteśmy w stanie działać też globalnie, zwłaszcza w trybie pandemii, gdzie większość naszych programów po prostu przeszła do trybu online. Także trochę nam pandemia pozwoliła przyspieszyć rozwój, jeżeli chodzi o terytorium działań.
Mhm. To jeszcze jedno pytanie tutaj w kierunku do Ciebie, Paulina, bo Ania powiedziała, że do B2B, tak? Czyli obsługujecie firmy, ale to jest tak, że wasze usługi zamawia firma, czy dla konkretnego menedżera swojego, czy to menedżer może iść się do Was wyszkolić, żeby być firmą?
Dobre pytanie i tak, i tak.
I tak, i tak.
Znaczy, bardzo często zgłaszają się do nas osoby z działu HR, które poszukują jak gdyby rozwiązań wspierających kadrę menedżerską, wspierających budowanie silnych zespołów.
Mhm.
Natomiast jak najbardziej zdarza się, że przyjdzie do nas menedżer czy menedżerka jak gdyby nawet dla siebie z jakąś potrzebą mentoringu czy szkoleń indywidualnych, a później się to przerasta czy przeradza w taki fajny program rozwojowy czy warsztaty dla firmie, dla pozostałych liderów.
Mhm. Czyli być dobrym menedżerem dzisiaj, to byśmy tak dali naszym widzom tak w pigułce po prostu, bo zapytam, ile takie szkolenie trwa mniej więcej u Was?
To zależy, jaki to jest program szkoleniowy, dlatego że jedną z naszych cech jako DOTWAY jest taki sposób pracy mix and match, to znaczy mamy pewien wzór czy pewien program rozwoju świadomego i zwinnego lidera, bo tutaj, jeżeli mnie pytasz, jaki jest klucz, to jest przede wszystkim świadomość i zwinność i o tym za chwilę możemy porozmawiać.
Mhm.
Natomiast ten mix and match polega na tym, że mamy pewne ramy programowe, natomiast rozmawiając z firmą, badając potrzeby, jakie są w danej organizacji, dostosowujemy ten program do potrzeb pracodawcy.
Mhm. A jeszcze jedno właśnie na temat, pytanie na temat Waszych klientów. Proste, po prostu w jaki sposób ich pozyskujecie?
I jak ważna jest lojalność w waszym biznesie, to tak też zapytam, do tego, czy to jest klient taki, który korzysta z waszych usług i już się wyszkolił i mówiąc wprost, może iść w świat i zdobywać, czy to jednak są usługi cykliczne?
Ja bym powiedziała, że to są, jeżeli chodzi o pozyskiwanie klientów, to są głównie polecenia i tutaj to nie są programy, które możemy, nie wiem, zrobić reklamę na Facebooku i ktoś się zapisze.
Mhm.
Oczywiście na przykład na webinar absolutnie tak, natomiast to są raczej polecenia, czyli osoby, które z nami już wcześniej współpracowały, które znają nas, wiedzą, że to jest bardzo dobra jakość, to są przez polecenia. Jeżeli chodzi o to cykliczność, to są na pewno klienci powracający, czyli są takie sytuacje, że na przykład robiłyśmy szkolenia w jednym programie, a okazywało się później, że jest potrzeba w kolejnej, tak, w kolejnym obszarze i rzeczywiście to się dzieje cyklicznie.
Mhm. Mhm.
Tak samo prowadziłyśmy webinary i z tego też pozyskiwałyśmy klientów, którzy widząc jakość treści właśnie na webinarach, stwierdzili albo chcą coaching indywidualny, albo też program dla firmy.
Mhm, jasne. Na pewno Państwo byście chcieli, żebym zadał jeszcze więcej pytań na temat już właśnie tych mechanizmów. Z racji tego, że ja bym chciał jak gdyby dużo więcej jeszcze wypytać tutaj o wasz biznes, nie tylko o produkty, ale Państwo oczywiście macie możliwość pisać w komentarzach, pytajcie. Tutaj na pewno Ania i Paulina odpowiedzą na te pytania, a jeśli będzie potrzeba, no to oczywiście komunikujcie się również przez jakieś prywatne komunikatory, no i oczywiście rozwijać się trzeba. Jeśli potrzebujecie takiej umiejętności, to na pewno macie dzisiaj jak gdyby okazję poznać osoby, które doskonale wiedzą, jak Wam pomóc. Właśnie jak COVID, jak pandemia wpłynęły na Waszą branżę.
Znaczy tak, na branżę wpłynęło tak, że tutaj podam nasz przykład. Myśmy po roku dotarły tam w lutym 2020, gdzie chciałyśmy być, czyli miałyśmy klientów korporacyjnych, byłyśmy zaproszone na wydarzenie, miałyśmy w programie też już pierwsze warsztaty z dużymi firmami. No i przyszedł COVID i co się stało?
I marzec.
Wszystko spadło z kalendarza, tak?
Tak.
I to była sytuacja branży wtedy, bo nawet osoby, które były dłużej na rynku, też mówiły, że cały kalendarz im po prostu był pusty.
Mhm. Tak.
Więc nam po pierwszym, myślę, że szoku stwierdziliśmy, dobrze, no to co inaczej, jak robimy. I tutaj pojawił się partner biznesowy, który myślę, że nam sporo pomógł, żeby utrzymać się na rynku wręcz. A poza tym myślałyśmy w takim razie, dobrze, to jak się przerzucamy na online, czyli coś, o czym myślałyśmy wcześniej, zadziało się szybciej, to Paulina już wspominała, tak, że zaczęłyśmy właśnie przede wszystkim szkolenia online proponować, cały coaching indywidualny, który mógł być sesje takie stacjonarne, on też przeszedł online, co myślę, że zaraz jest nawet prostsze.
Mhm. Mhm.
Także tamten rok był bardzo ciężki, ale już zmiana tej naszego wysiłku w tamtym roku nastąpiła i ją było widać w kwartale czwartym tamtego roku, kiedy firmy zaczynały być coraz bardziej odważne i zaczynają się przekonywać, ok, no to w takim razie idziemy na przykład w programy rozwojowe całkowicie online.
Mhm.
Co kiedyś nam wydawało się, że to nie jest możliwe, żeby na przykład zrobić taki program, w którym mamy 5 warsztatów po 8 godzin całkowicie online.
Mhm.
Okazało się, że można.
Mhm. Dobrze, to jeszcze tak zapytam, ponieważ to pytanie nie padło, a też w związku z tym, że będę chciał również poznać dzisiaj Wasze rady dla przedsiębiorców, to tak, a wiemy, że biznes to system naczyń powiązanych, więc zapytam, jakie branże przeważnie korzystają z Waszych usług, z Waszej firmy?
Jeżeli chodzi o branżę, to są to branża offshoringowa, outsourcingowa, czyli duże firmy, które tutaj mają albo w Krakowie, albo w tym momencie akurat w Warszawie swoje usługi, dlatego że część naszych programów jest w języku angielskim, także tutaj też jesteśmy w stanie dostarczać te programy całkowicie po angielsku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wszystkie prezentacje, narzędzia są albo po polsku, albo po angielsku i tutaj myślę, że
To z tej angielskiej szkoły, tak?
tak, bo obie pracowałyśmy z językiem angielskim też za granicą, także myślę, że to jest łatwość.
<laughs> Jasne. Mhm.
Mamy też część osób na przykład jeżeli chodzi o coaching indywidualny, to są osoby z marketingu, bo też na takich wydarzeniach znalazłyśmy się, więc wiadomo, że te kontakty też są z tamtej strony, ale są też na przykład właściciele firm właśnie, czy też firm jednoosobowych, czy też mniejszych firm, którzy chcą popracować nad swoim nastawieniem mentalnym, nad swoją efektywnością.
Mhm. Mhm.
A bardzo często jest tak, że pod efektywnością kryje się nie to, jak ja mam ułożyć swój plan dnia, tylko co mi przeszkadza, że ja tego planu dnia nie mogę ułożyć.
Mhm. Mhm. 2020 był trudny, zmieniała się rzeczywistość. Teraz pytanie, czy ta rzeczywistość, która jest teraz, to już jest ta, która zostanie z nami, czy to jeszcze będzie ewoluowało, tego nie wiemy, bo wiele branż jest nadal zamkniętych, nadal działa według dużych obostrzeń. Więc zapytam Was, co Wy radzicie przedsiębiorcom, co oni powinni robić, no żeby skutki tego kryzysu, który nas niewątpliwie czeka, który już teraz mamy, no żeby był jak najmniejszy. Aniu.
Myślę, że to jest to, co uczymy też, to, czego rozwijamy, czyli ta zwinność, tak? To jest świadomość i zwinność, tak? I tutaj bardziej się odniosę do tej zwinności. Zmieniają się cały czas warunki. To, co jest dzisiaj, może niekoniecznie być jutro, dlatego że umiejętność dostosowania się do zmieniających się warunków dla mnie jest kluczowa.
Mhm.
Więc tutaj nie chodzi o to, żeby mieć tylko jedną ścieżkę, jedną strategię, tylko też patrzeć, ok, co się w takim razie może wydarzyć i gdzie mamy inne ścieżki, nie wiem, rozwoju czy biznesu.
To, co warte jest zaznaczenia, to też ten nasz taki mięsień mentalny, czyli nasza odporność właśnie na zmiany, bo możesz sobie wyobrazić, tak jak w przypadku menadżerów, właścicielów firm, jest tak, że jedna rzecz to jest to, że mamy na przykład wiedzę biznesową, zarządzamy na przykład ludźmi dobrze, ale chodzi o to, żeby też dawać sobie radę ze samym sobą. Czyli jeżeli mamy zmianę, to jakie mamy do tej zmiany nastawienie, jak reagujemy, jak sobie radzimy ze zmianą, czyli ta odporność na stres jest też bardzo ważna.
Czyli tutaj ważne, żeby wiedzieć doskonale, że jedyną stałą jest zmienna, więc i do tych zmian się umieć dostosować.
Zgadza się, plus jak reagujemy na zmianę, jak spowodować, żebyśmy świadomie reagowali na tą zmianę tak, jak chcemy, co jest możliwe.
A ty, Paulina, co byś radziła tym przedsiębiorcom?
Ja absolutnie zgadzam się z tym, co Ania powiedziała.
No, oczywiście. Ja siedzę za blisko, żeby się nie zgadzać, a ty na...
<laughs> Dorzuciłabym jedną rzecz z punktu widzenia prowadzenia biznesu. Po coś ten biznes otwieramy, więc jak gdyby mamy jakąś strategię, jakiś cel i warto jak gdyby mieć na uwadze tą strategię, ten cel, natomiast zastanowić się, jakimi drogami możemy tam dotrzeć, tak? I jak gdyby mieć kilka tych pomysłów takich, może trochę rozszerzyć te takie czarne scenariusze, a co jeżeli to, a co jeżeli tamto, żeby te taktyki już mieć przygotowane, ale z drugiej strony, co Ania na początku powiedziałaś, czarny scenariusz, ale z drugiej strony, co może się super wydarzyć, a co jeżeli to się zadzieje, żeby tak tą perspektywę po prostu możliwości rozciągnąć na tyle, na ile się da. W momencie, kiedy no coś się zmieni, coś się wykrzaczy, to ja nie szukam od podstaw OMG, za przeproszeniem, to co teraz, tylko myślę sobie, dobra, to jest tu, gdzie chcemy dotrzeć, tylko pytanie, czy pójdziemy drogą A, czy może drogą B, tak?
Mhm. Jasne. No to czyli to jest ważne, żeby za wcześnie nie rezygnować, tylko mówiąc wprost, jak już jesteśmy w pewnym etapie, to żeby szukać możliwości dojścia do celu.
Tak.
No super, myślę, że te rady na pewno jak gdyby gdzieś tam wpłyną na to, że wielu przedsiębiorców znowu dzisiaj przemyśli swoją strategię. Na pewno chcielibyście Państwo, żebym zadał jeszcze więcej pytań tutaj do dziewczyn, ale nasz czas gdzieś jest ograniczony. Ważnie, możecie komentować spokojnie w komentarzach pod tym filmem. Piszcie, na pewno uzyskacie odpowiedź, a jeśli ktoś z Państwa właśnie potrzebuje właśnie takiej wiedzy albo poukładania sobie pewnych strategii, pewnych rzeczy w biznesie, no to myślę, że macie dzisiaj odpowiednie osoby, żeby je o to zapytać. Bo ja chciałem Wam podziękować bardzo za to, że opowiedziałyście swoją historię i dałyście rady przedsiębiorcom. To jednak jeszcze nie koniec naszego spotkania, bo jeszcze mamy kilka takich stałych elementów, które pozwolą poznać Was jeszcze bardziej, więc zasada jest taka, wylosujecie, ja czytam, więc pierwsza Ania, proszę bardzo.
Ja zamykam oczy, żeby nie podglądać.
Zwykle właśnie energia w studiu działa tak, że po prostu zawsze pytanie jest trafione i to już mówię zawsze w każdym odcinku. <clears throat> No i mówiąc wprost, tutaj nie mogło być inaczej. <laughs> Pytanie jest naprawdę idealne, bo jest pytaniem takim, którym jak gdyby warto zapytać kogoś, kto przekazuje swoją wiedzę innym, bo co jest potrzebne, żeby żyć pełnią życia?
Przede wszystkim, jeżeli takie pytanie usłyszałam, to od razu mi się nasuwa pytanie, co to znaczy żyć pełnią życia.
Mhm.
I każdy sobie musi sam na to pytanie odpowiedzieć, bo moja pełnia życia jest całkowicie inna niż pełnia życia Pauliny. Więc pierwszym krokiem do tego, żeby żyć pełnią życia, to się przede wszystkim zastanowić, co to dla mnie znaczy i co chciałabym zrealizować, tak? Co bym chciała poczuć, co bym chciała pomyśleć, co bym chciała zrobić, żeby właśnie ta pełnia życia nastąpiła, tak? I tutaj każdy ma indywidualną odpowiedź.
Mhm.
U mnie myślę, że to jest przede wszystkim takie zadowolenie samej z siebie. Myślę, że to jest nie tylko spełnienie w pracy, ale też poczucie, nie wiem, wolności, które też możemy czuć na różne sposoby, ale też zabawa, taki fun zwykły w życiu.
Mhm. Czyli najważniejsze w tym wszystkim to sobie odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie. Co to jest żyć pełnią życia?
Co to jest żyć pełnią życia, tak.
Tak, i każdy ma tą indywidualną.
Absolutnie.
Super. No to w takim razie zobaczmy, co wylosuje Paulina. Dobra. Na pewno pytanie jest trafione, <laughs> więc już nie będę zastanawiał. No myślę, że ta determinacja, jakby powtórzę się jeszcze raz, bo co byś zrobiła, gdybyś znowu miała 20 lat?
Co bym zrobiła, gdybym miała 20 lat?
No.
Wiesz co, myślę sobie tak. Ja bardzo cenię sobie te moje 20 lat i na pewno zrobiłabym to samo, co zrobiłam wtedy.
Świetnie, to właśnie tak, aż oczy otwierałem, czy powiesz to samo, czy nie.
To samo, co zrobiłam wtedy, tylko mówiąc wprost po bandzie. Dużo więcej bym podróżowała, dużo więcej bym doceniała to, co wtedy miałam, wiesz? Bo myślę, że jak gdyby, nie wiem, te 20 to jest, ma człowiek tyle energii, że się wydaje, że to tak będzie wiecznie, taka pełnia życia, to tutaj Aniu powiedziałaś. I myślę, że zrobiłabym dokładnie to samo, co wtedy, trochę więcej podróży bym dorzuciła i docenienia tego, co mam.
Na pewno byś nas ostrzegła, że przyjdzie pandemia. <laughs> I firmy by się otworzyły wcześniej, więc na pewno tak, ale ważne, że dokładnie tak samo by ta droga wyglądała, tylko miałaby po prostu więcej tych efektów tak zwanych fajerwerkowych. Super. Także no, cieszę się, że pytania były trafione. Mam do Was tylko jeszcze jedną prośbę, ponieważ jak gdyby chciałbym, żeby nasz projekt miał ciągłość i były kolejne odcinki, więc gdybym Was mógł poprosić o zarekomendowanie kolejnej osoby do odcinka, to by to właśnie było teraz.
Tak, ja rekomenduję Wioletę Gaweł, która pracuje w gastronomii, więc myślę, że jeżeli chodzi o kryzys i jak się w tym odnaleźć, to będzie bardzo dobrą osobą do tego.
Jasne, super, dziękuję.
Ja bym bardzo chciała serdecznie zaprosić Agnieszkę Olszańską z Simple Save, która jest wspaniałą osobą i myślę, że też ma wiele cennych przemyśleń, jeżeli chodzi o prowadzenie biznesu w czasie kryzysu.
Jasne. Dwie panie nominowały dwie panie, więc jak najbardziej zapraszam Was do nas do studia, gdzie właśnie poznamy Waszą historię. No i na pewno właśnie te Wasze rady na biznes, bo jak już to Ania wspomniała, że branża gastronomii jest branżą ciężką, więc na pewno będą to świetne wskazówki dla biznesu. Tak na koniec, mówiąc wprost, zawsze lubię się żegnać tak po polsku, mi też mówię, że po polsku to jest tak życzeniami, więc tylko, że u nas się zmienia, życzenia są nie moje do Was, tylko Wasze do Was, więc zacznę od Ani. Aniu, czego byś sobie życzyła? Dla siebie, dla swojego biznesu?
Przede wszystkim zdrowia, jeżeli chodzi o zdrowie personalne, ale też zdrowie dla biznesu.
<laughs> Okej, czyli w jednej i drugiej rzeczy zdrowie.
Absolutnie.
Tak, ja dorzucę energii do działania i trafionych pomysłów biznesowych.
Super, to tego Wam wszystkiego życzymy. Ja jako Bartek, my jako Stamper, no żeby właśnie było zdrowie, zdrowie dla biznesu, zdrowie dla Was oczywiście, ale żeby były te trafione biznesy. I jeszcze raz dziękuję Wam bardzo, że byliście dzisiaj u nas i opowiedzieliście swoją historię.
Dziękujemy.
Dzięki, Bartku.
Państwu również dziękuję za ten dzisiejszy odcinek, no i zapraszam na kolejny, w którym poznamy kolejne ciekawe historie i kolejne ciekawe wskazówki. Do zobaczenia. Szanowni Państwo, jeśli ktoś z Państwa prowadzi restaurację, kawiarnię, salon kosmetyczny, salon fryzjerski lub jakikolwiek inny punkt usługowy, to pamiętajcie, że Stamper to również aplikacja z programem lojalnościowym, dzięki któremu w nowoczesny sposób możecie zrealizować i pozyskać nowych klientów. Więcej informacji dowiecie się na www.getstamper.com.